Widzowie, a się to siema, siema widzu. Właśnie tutaj, no, widzicie, no, gramy sobie Block Dash. Widzicie, jaki mam ping? 200 pingu. Ale nie polecam taki debil. Przeszłem na szczęście. To nie tylko te rundy. Jakby to. Sobie takie emocje, co teraz będzie? To nie jest żadna gra. No, nie standardowa, to jest czysty Block Dash. Co teraz będzie? Co teraz będzie? Cringe. Okej, Laser Dash. Spójrzcie, to jest anioł i szatan. Tak jakby. Walnę diabeła. Walnę burgiera. Bo burgier mi się kojarzy z latem. Bo zawsze w McDonald's jestem w lato. Widzicie, jak to robi? Ale easy. Boże, jakie łatwe. I przeszłem to, Boże, jakie łatwe. Jakie łatwe, jakie easy. Jak moja kapibara, jak się cieszy. Ej, Block Dash Endless. Endless. Wiem. To akcent jak jakaś Brytyjka w jakimś pubie. Nie wiem, ale albo w ogóle jakiś chłop w jakimś pubie w Wielkiej Brytanii. Wielkiej Brytanii jest w Szkocji. Taka ciekawostka. Czy wam się to przyda? Nie cholera. Lekcja angielskiego się bardziej wam przyda. Jest to, gdzie jest więcej pubów w Brytanii. Widzicie ten moje... Wiem, że mi za... A na pewno nie... No dobra. No dobrze, już nie będę się wygłupiał, że nie umiem.
Ej, tam jest akurat reklama Braveheart leci. A Braveheart to wiecie, o, i pub w Wielkiej Brytanii. Przypadek? Nie sądzę. Lubię to. Teraz to przejdę. To przejście mocy. Widzicie? Przeszłem te przejście mocy. Okej, robię. Bez sensu. Coś mnie pociągnęło w tył. Żegnam.